Cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie w deszczowej Krynicy i no cóż, pogoda może płata psikusy, ale ja muszę lecieć dalej z tematami. A jednym z kluczowych tematów pod kątem przygotowania się do zbliżającego się TDS-a, czyli biegu na 150 km, jest temat odżywiania. Przyjechałam w miejsce spotkania do Krynicy, gdzie zobaczę się z Agnieszką Falborską, sportową dietetyczką i jestem bardzo ciekawa, co ona powie na temat mojej strategii żywieniowej oraz fundamentów żywienia na ultra. Cześć! Jesteśmy już w Krynicy, gdzie spotkałam się z Agnieszką Falborską, dietetyczką sportową. Cześć, Aga.
Cześć Marta.
Aga przyjechała mnie odwiedzić tutaj w Krynicy, abyśmy mogły porozmawiać na temat żywienia oraz nawodnienia podczas biegów ultra. A jak sami wiecie, temat rzeka. Każdy ma swoje sprawdzone sposoby, są jakieś uniwersalne metody, narzędzia. Dzisiaj o tym wszystkim porozmawiamy. Oddaję Ci, Aga, scenę. Opowiedz coś o sobie, powiedz, skąd ta fascynacja właśnie dietetyką sportową.
Jeszcze raz cześć wszystkim. Dziękuję Ci przede wszystkim za zaproszenie do tego ultrastołu. Moje zainteresowanie tą dietetyką sportową, a przede wszystkim żywieniem biegaczy wzięło się jako naturalna konsekwencja tego, że ja sama biegam. Więc najbliżej jest mi po prostu do Was, do biegaczy. Stąd staram się pomagać nie tylko dietetycznie, pod kątem mojego takiego wykształcenia, ale też praktycznego doświadczenia biegaczki. Myślę, że jestem pierwszym naczelnym testerem różnych, zwłaszcza takich rewolucyjnych rozwiązań. Natomiast w drugą stronę też to się zdarza, więc powiedziałabym, że jest to bardzo dynamiczne i z drugiej strony ja również jako praktyk bardzo dużo czerpię z waszego doświadczenia, bo zwłaszcza w biegach ultra ten indywidualizm i te doświadczenia indywidualne są naprawdę często tak abstrakcyjne i jednocześnie interesujące, że aż ciężko byłoby się tym nie zainteresować.
Ja sobie spisałam takie trzy podstawowe zasady i ja jestem ciekawa Twojego zdania. Pierwszą z nich jest to pewna systematyczność, jeżeli chodzi o nawodnienie oraz jedzenie. Ja mam taką złotą zasadę i to jest moja metoda jednego celu. Skupić się tylko i wyłącznie na tym, żeby jeść co 40-45 minut, ale to jest taki top. Jeżeli chcę wcześniej, nie ma problemu. Co na ten temat sądzisz? Czy jest to serio fundamentem jakiegokolwiek tematu żywienia w bieganiu?
Absolutnie tak, absolutnie się z Tobą zgadzam. Nie ma dobrego biegania ultra i na długich dystansach generalnie bez regularnego jedzenia. I w Twoim przypadku 40-45 minut, u kogoś innego może być to pół godziny, ale przede wszystkim to, żeby to żywienie pojawiało się regularnie, to jest coś, bez czego nie da się po prostu efektywnie biegać. Nieprzypadkowo mówi się i wszyscy to już pewnie gdzieś słyszeli, że ultra to zawody w jedzeniu i piciu i rzeczywiście tak jest, więc bycie systematycznym w tym jedzeniu jest tutaj bardzo istotne i dodałabym jeszcze jedną kwestię, żeby jak najszybciej to jedzenie na trasie się zaczynało, czyli nie ulegam takiemu złudzeniu, że na przykład zrobiłam ładowanie węglowodanami, więc mogę sobie zacząć później korzystać z energii z zewnątrz, bo niestety jeśli wyłączymy na dzień dobry nasz układ pokarmowy, to potem trudno go będzie na te jego właściwe tory ponownie ustawić i niestety może się to skończyć dla nas nieprzyjemnie, delikatnie mówiąc.
Druga sprawa jest taka związana ze zróżnicowaniem. Ja jestem osobą, która kocha biegi długodystansowe i nie wyobrażam sobie jechać na samych żelach. Na stole mamy żele, banany, knopersy, bułeczki maślane, batoniki, żelki. Powiedz mi, po co ta różnorodność?
Przede wszystkim, jeśli mówimy o ultra, mówimy o bardzo długich wysiłkach. I teraz postawmy się w sytuacji standardowego dnia. Czy wyobrażacie sobie przez cały dzień jeść tylko żele?
Okej.
Myślę, że odpowiedź jest bardzo prosta. Więc o ile pod kątem takich zdolności wysiłkowych te inne produkty nie wprowadzą nam czegoś dodatkowego ekstra, o tyle pod kątem zachowania ciągłości żywienia, zróżnicowanie tego smaku jest bardzo istotne po to, żeby nie nadszedł moment, kiedy już nie mamy ochoty jeść na przykład tych żeli energetycznych, które najczęściej są słodkie, a jak nie mam ochoty, to jest duża szansa, że przestanę jeść.
No jeść. Mhm.
I jesteśmy o krok przed tragedią.
O, leci, leci. Przepraszamy, mały fuck up. Właśnie odleciała kanapka z serem i deserki w tubce, bo jak widzicie, zaczęło padać, gdyż od tygodnia non-stop pada i miałyśmy nadzieję, że uda nam się nagrać bez deszczu, ale jesteśmy tu dla Was i kontynuujemy to wideo w kurtkach.
Dokładnie, tak bywa też na ultra, prawda?
Tak, więc trzeba być elastycznym.
Mimo wszystko.
Jakie są te widełki węglowodanów? W co powinniśmy celować?
No i tak, tutaj mamy, bym powiedziała, różne zalecenia. Z jednej strony mówi się między 60-90 gramów węglowodanów, fajnie by było na godzinę wysiłku przyjąć. Są nowe badania, które mówią nam nawet 120. I tutaj dużo zależy od czasu tego wysiłku, tak? Bo ultra nie jedno ma imię. Jeśli mamy ultra typu 50 km, Jest to trochę inna sytuacja niż jeśli mam ultra, które na przykład to jest 240. Więc tutaj jest jeszcze drugie takie zalecenie, między 30 a 50 gramów węglowodanów na godzinę wysiłku i przy tych długich biegach, czyli mam na myśli jednak bliżej 80 plus, częściej będziemy celować właśnie w te drugie wartości, 30-60 pod kątem praktycznym.
Okej.
Natomiast jeśli ktoś będzie w stanie więcej przyjąć, to jest tylko na korzyść. Chodzi o to, żeby po prostu zminimalizować ryzyko zaburzeń żołądkowo-jelitowych, dając jednocześnie sobie szansę na spożycie odpowiedniej ilości węglowodanów. I zaczynam od tych niższych wartości i sprawdzam, czy w ogóle jestem w stanie to przejeść, bo my musimy wytrenować nasze jelito, żeby ono było w ogóle w stanie spożywać tak duże ilości węglowodanów. Więc jednak zaczynam od małych porcji i lepiej nawet na dzień dobry bym powiedziała zjeść mniej, ale zacząć to żywienie, niż zrobić sobie skok na głęboką wodę 90-100, raz się bardzo poważnie sparzyć, bo to tak się skończy, i wejść w taką blokadę pod tytułem to ja nic nie jem, bo to jest bezpieczniejsze, bo nic mi się nie dzieje.
Okej. Zrobimy sobie przerwę, ponieważ strasznie pada. Widzimy się za chwilę. Zmiana kadru, a więc padało, znowu mamy przerwę, przynajmniej może 5-minutową, więc staramy się nagrać kolejną część. Osobiście mam problem w rozróżnieniu, czym jest napój izotoniczny od napoju takich elektrolitów. I powiedz mi proszę, czy mam to pić na tym biegu, czy pić mam wodę samą?
Okej, to pierwsza różnica. Elektrolity nie muszą zawierać węglowodanów. Elektrolitami jest sód, jest magnez, wapń, chlorki i to często właśnie mamy w rozmaitych tabletkach musujących albo w formie proszku. I to jest coś, co jest dla nas ważne podczas biegów ultra, bo wypacamy sporo sodu. I jak najbardziej możemy sobie skorzystać z takiego gotowego napoju elektrolitowego, żeby sobie ich dostarczyć, bo prawda jest taka, że jeśli my nie wyrównamy tych strat, które z potem się pojawiają, no to może się pojawić hiponatremia, a to jest już dla nas potencjalnie niebezpieczne, zwłaszcza jeśli pijemy tylko wodę, a nie dostarczamy elektrolitów. Stąd możemy to sobie mieszać lub dostarczać elektrolity z żywnością, czyli na przykład słone przekąski, które są fajne, żeby zmienić smak, o tym mówiłyśmy w pierwszej części, dostarczą nam też pewnej ilości elektrolitów.
Okej, tak.
Natomiast napój izotoniczny z założenia, zgodnie z definicją w ogóle prawną, musi mieć element węglowodanowy, czyli musi nam dostarczyć, dokładnie mówiąc prosto, cukier.
Cukier.
Więc taka jest podstawowa różnica i izotoniki często mają też elektrolity w sobie, w różnych stężeniach, raczej mniejszych niż większych, natomiast najważniejsze, co trzeba o nich wiedzieć, to to, że właśnie dostarczają nam węglowodanów.
Okej, czyli powiedz mi, czy dobrze rozumiem, że w napój izotoniczny posiada elektrolity, ale elektrolity same w sobie nie muszą posiadać tych węglowodanów.
Dokładnie.
Okej, w porządku. Powiedz mi proszę, co uważasz na temat mojej strategii, ponieważ ja osobiście korzystam z takich napojów węglowodanowych izotonicznych. Powiedz mi proszę, czy taka forma łączenia płynnych kalorii z w miarę stałymi ma sens?
Jak najbardziej tak, a zwłaszcza u osób, które mają problem z przejadaniem odpowiedniej ilości stałego pokarmu, tudzież nawet takiego w formie żelu. Jest to też dobra opcja, żeby jednak zmienić smak. No, faktem jest, że najczęściej nadal tutaj poruszamy się w tym słodkim smaku, ale jednak jest to coś innego. Realizujemy sobie też pewną pulę płynów dzięki temu, więc to też jest dobra opcja. Dorzuciłabym jedynie kwestię, że jeśli pojawia się ten żel, no to żel sam sobie najlepiej przepić czystą wodą, żeby nie popijać tym izotonikiem, bo może się okazać, że będzie zbyt duża koncentracja tych węglowodanów w tym danym czasie.
Okej.
No i to predysponuje do problemów żołądkowo-jelitowych.
I oprócz tego może nam się to po prostu nie przyjąć, czyli to nie chodzi o to, że nie wiem, robimy sobie jakiś cel, przyjmę aż 100-120 gram węglowodanów, bo to może doprowadzić do tego, że one wyjdą z naszego organizmu w określony sposób, ze względu na to, że nie jesteśmy tego w stanie wchłonąć.
Dokładnie. Tak. I nie jesteśmy też przyzwyczajeni do tego przede wszystkim.
Okej.
Dlatego ten trening jelita, o którym ja też bardzo dużo mówię, jest super istotny, bo my musimy się tego nauczyć najzwyczajniej w świecie.
Czyli trening czyni mistrza.
Dokładnie. Nie tylko sportowo, ale też pod kątem żywieniowym. Jest wygodniej jakoś, bo tak czuję, że tak jak w kościele.
Nie, w sumie masz rację.
<laughs> Na apel.
Coraz bliżej jest mój wymarzony bieg TDS. Czeka mnie 150 km i zakładam, że zajmie mi to około 30 godzin. Jest to nie lada wyzwanie pod kątem żywienia i nawodnienia i przyznam Ci szczerze, wciąż tego nie rozwiązałam. To znaczy mam pewne doświadczenia ze swoich poprzednich biegów, tych długich, super długich, ale chciałabym z Tobą skonfrontować taką moją podstawową ideę i jestem ciekawa, co mi doradzisz. Czy ja mam wpadać teraz w manię kalkulowania, ile ja potrzebuję węglowodanów, starać się temu sprostać i potem myśleć na punkcie, czy ja mogę to zjeść, czy nie? Jak do tego podchodzisz? Czy raczej pilnować tej systematyczności nawodnienia, czy liczy?
Z praktycznego punktu widzenia zdecydowanie lepiej sprawdza się podejście, kiedy po prostu pilnujesz sobie czasu.
Okej.
Bo prawda jest taka, kiedy zaczynamy wchodzić w tę matematykę, Robi się dużo komplikacji, na ultra i tak już jest naprawdę o czym myśleć, dzieje się dużo. W pewnym momencie myśli się już trudno, tak? Im dalej w las, tym większe zmęczenie.
Tak. Właśnie prostota. To o to chodzi.
Dokładnie, więc pod kątem praktycznym zdecydowanie lepiej pilnować sobie tego czasu, zwracać uwagę na swoje samopoczucie, zwracać uwagę na to, na co masz smak w danym momencie. Też powiedziałabym kwestia właśnie tego, żeby na przykład zapobiec zmęczeniu słodkiego smaku, czyli staram się trochę wcześniej wrzucić jakieś przekąski, które są bardziej słone, czy po prostu zmieniać te smaki. Natomiast takie skrupulatne, matematyczne podejście, jeśli ktoś bardzo lubi, być może się sprawdzi, tak? Ale dla większości z nas, większości amatorów, czy nawet osób, które są na wyższym stopniu zaawansowania, jednak pilnowanie czasu sprawdza się zdecydowanie lepiej.
Okej.
I nie pomijać właśnie tych na przykład swoich przekąsek, które są w odpowiednich odstępach czasowych.
Ma to jak najbardziej sens i niestety bardzo chętnie byśmy z Wami jeszcze pogadali, ale zgadnijcie co, znowu pada! Dlatego też powolutku, Aga, będziemy się żegnać. To była szalenie ciekawa rozmowa i wiem, że to jest dopiero tak naprawdę początek odkrywania tego tematu, ponieważ jest on bardzo złożony.
Dokładnie.
Dzięki bardzo, Ago, za to, że ze mną skonsultowałaś te moje, w ogóle taką moją percepcję tego, co jest najważniejsze i zweryfikowałaś mój plan na TDS. Wielkie dzięki.
Również Ci dziękuję.
Trzymajcie się. Pa, pa.
Cześć!